Witam Was wszystkich ponownie na moim kanale, witam moich subskrybentów, witam osoby nowe, które tutaj zawitały, witam także hejterów. Jak zwykle przy tego typu materiałach mam przepyszną kawusię, którą zrobiła moja prześliczna żonka. Przepyszna. Dzisiaj zajmiemy się takimi trzema w sumie będą trzy tematy, które poruszę w tym odcinku. Pierwszy temat to jest petarda, drugi temat to jest HMB, znane HMB i lubiane. I trzeci temat to jest Synthol. I ja się postaram, żeby ta mieszanka wybuchowa tych wątków, które poruszę, żeby nie wybuchła czasami jak petarda. A więc tak, przechodzimy do pierwszego tematu, którym jest petarda. Uwaga, jeden z moich widzów, dziękuję za to, nadesłał mi wspaniały materiał, tutaj wspaniały wpis na stronie WP Fitness i to jest wpis o przewspaniałych mięśniach brzucha. Posłuchajmy. Petarda. Radek Słodkiewicz ma niesamowite mięśnie brzucha. Zdradził przepis na sukces. No rzeczywiście te mięśnie są niesamowite. Jest to petarda na pewno. Tak pozwolę sobie tylko porównać to, no będę tak bezczelny. Pozwólcie, że będę tak bezczelny i porównam to do swojej sylwetki, no amatora zwykłego, no swoich mięśni brzucha. Tutaj jesteśmy na moim Instagramie. A, gdzie? To nie jest petarda, to jest niewypał. Tutaj jest prawdziwa petarda. Ale radziłbym Wam się zaznajomić tutaj z tym wpisem. Z tego powodu, że jednak ten artykuł przydaje się. Przydaje się z tego powodu, że będziemy wiedzieć, czego unikać, żeby takich mięśni brzucha nie mieć. I tutaj powiem Wam szczerze, że ja nie muszę tutaj nic mówić, ja nie muszę tutaj nic hejtować. Radosław Słodkiewicz sam to zrobił. Posłuchajcie, posłuchajcie. Radek Słodkiewicz zachwyca sylwetką. Fani zwrócili uwagę, zwłaszcza na mięśnie brzucha, o których już tutaj wcześniej mówiłem. Ja myślę, że tu jest ponad 100 cm w pasie. Polski kulturysta zdradził, co trzeba robić, by uzyskać podobny efekt. Bardzo interesujące. I na końcu może przejdziemy tylko do tego fragmentu. Ale żeby brzuch wyglądał jak u żółwi ninja, to jest słowo klucz. Jak u żółwi ninja. Prawdopodobnie chodzi mu o skorupę żółwia ninja, a więc tego unikamy w kulturystyce, żeby tak brzuch ohydnie nie wyglądał jak skorupa żółwia ninja. Trzeba trenować go jak inne mięśnie. Napisał na Instagramie Radosław Słodkiewicz. A więc Radosław Słodkiewicz wie, jak zrobić, żeby brzuch wyglądał jak skorupa żółwia ninja, a więc palumboizm. I tego postaramy się uniknąć. I tutaj wielkie podziękowania dla WP Fitness i dla Radosława Słodkiewicza za to, że przestrzega młodych adeptów kulturystyki Co robić, żeby osiągnąć brzuch żółwia ninja. Więc już teraz wiemy, czego my robić nie będziemy. I tutaj jeszcze będę raz tak bezczelny i no, porównam swoje mięśnie brzucha do tych przewspaniałych mięśni brzucha, które moim zdaniem są petardą. Są petardą i ta petarda mało nie wybuchnie. Zobaczcie, że ta petarda tutaj prawie wybucha już. Widać, że tak rozdeło tą petardę, że zaraz eksploduje. I tutaj pozwolę jeszcze sobie na koniec tego wątku być tak bezczelnym i porównać. No tutaj mamy sylwetkę Radosława Słodkiewicza i teraz ja amator, no. A tutaj mamy prawdziwą petardę. Widać, że ta petarda prawie, jak ta petarda wybuchnie, to będzie duży huk, a jak to wybuchnie, to na pewno będzie niewypał na 100%, bo tutaj nie ma co wybuchnąć. A tutaj jak pierdyknie, to koniec. To pójdzie normalnie aż z jelitami. Następny wątek. Przechodzimy szybko do następnego wątku. Radziłbym Wam się zapoznać z tym materiałem. Następny wątek. Zadajecie mi pytanie, co ja o tym myślę. Co myślę o tym, że Radosław Słodkiewicz promuje gościa, który jest na syntolu, gościa, który wbija olej. Po prostu wbija olej w mięśnie. A więc te mięśnie nie są wytrenowane na siłowni. Te mięśnie, jeżeli to można nazwać mięśniami, no ta ręka jest napuchnięta może w ten sposób poprzez wbijanie w nią oleju. I co ja o tym myślę? Niektórzy z Was piszą do mnie na priwa takie wiadomości. Patryk, czy nie uważasz, że to jest brak jakichkolwiek zahamowań? Czy nie uważasz, że to jest brak honoru robić coś takiego? No tutaj przewińmy te zdjęcia. Radosław Słodkiewicz, zobaczcie, jak on się podnieca tą ręką. Spójrzmy, co napisał. Zawsze twierdziłem, że łapa musi być duża, ale tak dużej w realu to jeszcze nie widziałem. Niedługo film z treningu na kanale. Co wy na to? Na te wasze pytania ja odpowiem jednym pytaniem. Jednym pytaniem, więc na wasze pytania odpowiem swoim pytaniem. Myślę, że to będzie uczciwe. I pozwoli wam tutaj troszeczkę pomyśleć, zastanowić się nad tym, co ja teraz tutaj do was powiem. Czy uważacie, że człowiek, który okłamywał ludzi poprzez reklamę HMB, suplementu, który nie działał, ja tutaj nie mówię o suplemencie, który działa w jakimś tam stopniu. Ja tutaj mówię o suplemencie, który całkowicie nie działa. Czy wy uważacie, że człowiek, który mówił, że zrobił 16 kg masy mięśni w ciągu 3 tygodni na suplemencie, który nie działał, czy wy myślicie, że taki człowiek ma jakikolwiek honor, że taki człowiek ma jakiekolwiek sumienie? Że taki człowiek kieruje się jakimś zdrowym rozsądkiem? Zostawię was z tym pytaniem i odpowiedzcie sobie sami, no. Przecież Teraz wychodzi na to, że Radosław Słodkiewicz zrobi wszystko, nawet będzie promował takie rzeczy, żeby tylko osiągnąć jakąś tam popularność, no i większa sprzedaż dla sklepu, dla firmy SFD, która produkuje suplementy. Ja jestem bardzo zaskoczony, naprawdę jestem bardzo zaskoczony, że człowiek, który wcześniej promował suplement, który nie działa, okazał się człowiekiem, który oszukał tysiące młodych adeptów kulturystyki, dalej współpracuje z jakąś firmą suplementacyjną. Tam nawet ktoś się śmiał, że chyba we wszystkich suplementach SFD jest HMB. Możliwe, ja nie wiem, możliwe, że i tak jest, ja też napisałem to u siebie na swoim Insta. Więc zobaczcie, on jest dumny, on jest z tego po prostu dumny. Tak, Radosławie, to jest łapa, tak, zobaczcie, jak on umierzy tą rękę, a on jest no po prostu podekscytowany, coś wspaniałego, tak, no. Dobrze, dziękuję Wam wszystkim za uwagę i jak zwykle to robię, na razie, cześć, bum, przypinka, łapa siedzi, na razie, cześć, pozdrawiam.